List do Kolosan, trzeci rozdział, trzeci werset. Albowiem umarliście i życie wasze ukryte jest z Chrystusem w Bogu. Praktyczne chrześcijaństwo. Jest to bardzo błogosławiona myśl i bardzo poważna prawda, że w boskiej ekonomii nie ma nic wartościowego oprócz wpływu, wypływu, wypływu życia Chrystusowego z jego członków jako członków jego ciała, jakim jest Kościół. Wszystko, co nie jest bezpośrednim owocem tego życia, jest zupełnie bezwartościowe w Bożych myślach. Działania starej natury są nie tylko bezwartościowe, ale i grzeszne. Istnieją pewne naturalne relacje, w których stoimy, które są usankcjonowane przez Boga i w których Chrystus jest naszym wzorem. Na przykład mężowie, miłujcie żony swoje, tak jak i Chrystus umiłował Kościół. Jesteśmy uznani za rodziców i dzieci, panów i sługi i pouczeni co do naszego zachowania w tych świętych, wzajemnych stosunkach i relacjach. To wszystko jest na nowym gruncie zmartwychwstałego życia w Chrystusie, o czym informuje nas Słowo Boże, między innymi w liście do Kolosan, trzeci rozdział, Efezjan, piąty rozdział, Efezjan, szósty rozdział. Stary człowiek nie jest uwzględniany ani uznawany. Jest on postrzegany jako ukrzyżowany, martwy i pogrzebany, a my jesteśmy wezwani do uznania go za umarłego, do uznania za umarłe naszych członków, które są na ziemi, i do chodzenia tak, jak chodził Chrystus. Mamy żyć życiem oddanym sobie nawzajem, manifestować życie Chrystusa, naśladować Go. To jest praktyczne chrześcijaństwo. Obyśmy to lepiej rozumieli. Obyśmy pamiętali, że nic, nic nie ma najmniejszej wartości w boskiej ekonomii, oprócz życia Chrystusowego, które jest okazywane wierzącym z dnia na dzień przez moc Ducha Świętego. Najsłabszy wyraz tego życia jest słodką wonią i miłym zapachem dla Boga. Najpotężniejsze wysiłki religijnego ciała, najdroższe ofiary, najbardziej imponujące obrzędy i ceremonie są tylko martwymi uczynkami w oczach Boga. Albowiem umarliście i życie wasze ukryte jest z Chrystusem w Bogu. List do Kolosan trzy trzy o praktycznym chrześcijaństwie.